Krople czerwonego wina spływały po mojej jedwabnej sukni, wartej 8000 złotych, niczym krew świeżo zadanej rany. Wokół zapadła martwa cisza, tak gęsta, że słyszałam bicie własnego serca, dudniące w uszach jak dzwon żałobny. Vanessa, moja synowa, z lodowatym uśmieszkiem odstawiła pusty kieliszek na stół, a jej głos, choć cichy, przeciął powietrze jak ostrze brzytwy. Teraz, syknęła, patrząc mi prosto w oczy, wyglądasz tak tanio, jak w rzeczywistości jesteś. Po drugiej stronie pokoju jej matka, Helena, uśmiechała się z nieskrywaną dumą, jakby oglądała brawurowe przedstawienie teatralne. Mój syn, Dawid, mój jedyny syn, nagle zafascynował się wyświetlaczem swojego telefonu, jakby od jego wnikliwej analizy zależało jego życie. Stałam tam, w centrum uwagi 30 par oczu, upokorzona, zlinczowana spojrzeniami, w dniu moich 64. urodzin. W lustrze łazienki, do której uciekłam, zobaczyłam nie tylko zniszczone